Powiedziałem kiedyś niefortunnie, że chciałbym mało czuć. I wie pan, tak się dziwnie składa, czułem dużo więcej. Zabijały mnie uczucia. Do czasu, gdy nie nauczyłem się prosić. Właśnie wtedy, gdy prośby swe zacząłem kierować w odpowiednim, a co za tym idzie przeciwnym kierunku, zrozumiałem, że ja już nie proszę. I wie pan, zacząłem się zastanawiać, jak nazwać proszenie odwrotne, które proszeniem nie jest. Rozmyślałem długo, prawie 2 wieczory. A wtedy przyszła do mojego życia osoba, która udowodniła, nie używając słów, że nawet słowa nie mają żadnego znaczenia, a myślenie o nich, o ich odwrotnościach i niebytach, to żart względem jej włosów mokrych od brudnej wody jeziora tamtego lipcowego popołudnia. Czytał dla was Szymon Adamczyk.